Omówiliśmy działania, jakie powinni podejmować wójtowie, burmistrzowie, przedstawiciele sanepidu oraz szpitala w dalszych naszych tutaj kolejnych dniach. Na dzień dzisiejszy mamy w powiecie sandomierskim 18 osób objętych nadzorem epidemiologicznym. Przebywają te osoby w domach. Są podejmowane kolejne działania, jeśli chodzi o działanie naszego szpitala. Tutaj ograniczenie działalności poradni, będą również na ograniczone wejścia do szpitala, będą tylko czynne trzy wejścia. Musimy dbać o nasz sandomierski szpital. Podstawą jest zachowanie zdrowego rozsądku w tych niełatwych dla nas wszystkich dniach, które są przed nami, aby też nie wywołać zbytniej paniki. Należy się zgłaszać. Tu jest bardzo duża prośba do mieszkańców powiatu, którzy wracają z tych krajów, o których mówimy, czyli Włochy, Niemcy, aby zgłaszali się telefonicznie do naszej stacji sanitarno-epidemiologicznej, podawali swoje personalia, abyśmy mieli również pewną wiedzę o tych osobach i nie bójmy się poddawać temu nadzorowi sanepidu, będąc w domach. Szkoły są zamknięte, więc tutaj pozytywna informacja, że dzieci również powinny przebywać w domach i powiem tak, że sytuacja jest na pewno dynamiczna, bo też spłyną różne informacje od pana wojewody. Zachowajmy zdrowy rozsądek, naprawdę nie ma u nas potwierdzonego przypadku tego zachorowania.
A według pana służby, wszystkie służby są odpowiednio przygotowane w powiecie?
Uważam, że wszystkie służby wiedzą, co mają robić. Są wzmożone działania i tutaj każdy z nas powinien czujniej patrzeć na to, co się dzieje. Uważam, że przed nami jeszcze na pewno wiele dodatkowych działań, jeśli chodzi o działalność naszego szpitala. Nie wiemy, co się wydarzy, jeśli chodzi o to, czy też nie będziemy musieli robić u nas w szpitalu mini zakaźnego oddziału.
Na ile miejsc jesteście przygotowani?
Na 38 miejsc jesteśmy przygotowani, jeśli chodzi o ten taki nadzór kwarantanny dla osób, które by były zmuszone do takiego nadzoru, a też nie wyrażały takiej chęci. Na przymusowe kwarantannę mamy 38 miejsc na tą chwilę. Prośba była do wójtów dzisiaj na spotkaniu, aby do poniedziałku przedstawili budynki bądź miejsca, w których ewentualnie takie kwarantanny mogłyby się odbywać.
Jak pan oceni podejście niektórych samorządowców do nie spotkania się telewizji?
Uważam, że samorządowcy powinni tutaj w tym momencie, w takich sytuacjach, bo nasz powiat jest narażony na powódź, na różne zagrożenia i na tą sytuację, jaką mamy dziś, powinni być strażnikami spokoju, bo na każdym z nas każdy z nas jest obciążony pewną odpowiedzialnością z racji funkcji za dobro i swoich mieszkańców, także pewne zachowania niektórych włodarzy mnie zaskoczyły. Uważam, że należy w tym momencie troszkę z opanowaniem podejść do sytuacji i z odpowiedzialnością dla swoich mieszkańców, bo tego od nas wymagają.
Czy nie przez telefon
Oczywiście, jeżeli będzie kolejne posiedzenie tego sztabu, ja sobie nie wyobrażam, żeby któryś z przedstawicieli gmin w nim nie uczestniczył.
Pojawił się jeszcze temat namiotu pod szpitalem.
Tak, w tym momencie trwają rozmowy pana dyrektora szpitala również z dowódcą Wojsk Obrony Terytorialnej, jak również z panem komendantem Straży Pożarnej w celu rozłożenia takiego namiotu przed szpitalem, jak również aby żołnierze WOT-u przed niektórymi wejściami do szpitala mieli swoje tutaj jakby takie patrole i też nie wpuszczali. Dbajmy o nasz szpital, aby on był miejscem bezpiecznym, bo w pewnym momencie może być tak, że tylko na niego będziemy mogli liczyć.